Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami już w trzeciej tygodniówce listopada. Chciałam powiedzieć lipca, a to listopad przecież. Po raz kolejny przepraszam za czerwone paluchy po kwiatach, no ale tak to wiecie. Tak to jest. Tusz mnie ubrudził, nie chcę zejść. Więc kręcę, kręcę z czerwonymi paluchami. Aha, i zanim przejdę do roboty, to nadal Devangari, nadal jestem zadowolona. I to jest B5. Zresztą link jest pod filmem do tego konkretnego modelu. Jakby kogoś interesowało. Bardzo jestem zadowolona na razie. I słuchajcie, dzisiejszą tygodniówkę, która będzie no, bardzo podobna do poprzednich, będę robiła z naklejek z Mistycznej Jesieni, Tosiakowa oczywiście. I teraz sobie zrobimy, słuchajcie, ten zestaw jakby domyślny z Mistycznej Jesieni. Chciałabym właśnie ten fioletowy wykorzystać, więc mam tutaj trochę tego wszystkiego. Mam kalendarzyk i będziemy tworzyć. Dobra, na początek sobie odetniemy Dutch Doora. Bardzo jestem ciekawa, jak mi się ta tygodniówka będzie, słuchajcie, sprawdzała. W sensie w ogóle te tygodniówki listopadowe, jak będą mi się sprawdzały. Hopsa. I teraz tak, dotrzemy sobie tutaj. Chciałabym móc powiedzieć, co tam będzie na filmach, ale powiem wam szczerze, że wy to będziecie oglądać 19. I szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co będzie na filmach. Może kartka świąteczna była w środę? Ciekawe, co tam wymędrkowałam. Bo poprzednio była kartka świąteczna, były te kwiaty. <clears throat> Co będzie teraz? Kto wie? Może jakiś domek? Bo słuchajcie, na przykład dostałam taki domek od Oli i jej córki do złożenia. Może by go jakoś tak świątecznie zrobić. Bastel Set Holz House. Bo ja się zastanawiam, czy to na przykład dałoby radę jako taki, wiecie, domek z drewna do pomalowania i ozdobienia. O, Steadiego. Jakby to spróbować złożyć na filmie i jakoś to ładnie ogarnąć. No właśnie, dostałam taki domek i tak leży tutaj na wierzchu, żebym o nim nie zapomniała. I tak mam nadzieję, że uda mi się pamiętać o nim, żeby go zrobić. Bo bardzo bym chciała coś z nim zrobić i może właśnie to jest to, co oglądaliście w środę. Kto wie? Znaczy wy wiecie, bo ja nie wiem. <laughs> Kto wie, no wy wiecie, no wy już widzieliście, wy już jesteście po prostu z przyszłości, więc właśnie, to jest tak, jakbym rozmawiała z człowiekiem z przyszłości. I ja podróż w czasie normalnie. To jest crazy. No i to jest w ogóle chyba weekend, kiedy też nigdzie nie wyjeżdżam, listopadowy. No tak, bo mamy chyba obiadek rodzinny, jeżeli mi pamięć nie myli, w ten weekend. No. Tak, chyba tak. Dobra, i tutaj będziemy wykorzystywać, znaczy ja będę Faber-Castella Shimmering Violet, tego fioletowego i niepotrzebnie odkładałam fioletowego Jelly Rolla, bo użyjemy go sobie ponownie. Złoty i fioletowy na zmianę będą wykorzystywane w tym miesiącu. O, dobra, tutaj sobie napiszemy obrazu obiady i kolacje. Oczywiście ponownie apeluję o pomysły na obiady i kolacje, jak macie jakieś ulubione, sprawdzone. Ale też nie takie totalnie klasyczne, tylko jakieś takie, wiecie, trochę mniej klasyczne, nie? Kolacje. Dobra. Od razu sobie chciałam napisać, żeby już tutaj, żeby to mi wysychało w momencie, kiedy będę sobie tą stronę robiła. Tę stronę robiła. Później mi się odbija, jak nie zaschnie. Dobrze. I tak, mamy trzecią tygodniówkę, 14, 20. Tak jest. Dni tygodnia, dni miesiąca potrzebujemy. O. Aż mi dziwnie, że tutaj nie ma żadnego wyjazdu, wiecie? Po prostu, no chyba, że się coś objawiło. Ale nie, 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 na pewno nie, no bo mamy ten obiad rodzinny, więc na pewno nigdzie nie wyjeżdżam. Muszę w końcu, wiecie, robotą się zająć. Bo tej roboty to też tyle, że nie do ogarnięcia przy tych wszystkich wyjazdach, słuchajcie. Nie wyrabiam się na zakrętach. Trochę przesadziłam w tej drugiej połowie roku, powiem wam. No trochę za dużo. Gdzie któryka? Już środę wzięłam. Dobra, może być i środę. Wtorek tutaj. O, i teraz sobie zrobimy te. Trochę przegięłam, trochę przegięłam. No ale co zrobić, nie? Zakładam, że jak to oglądacie, to no kalendarze już na pewno nie są w sprzedaży, bo tutaj w tych ostatnich dniach listopada będzie wysyłka.
Więc podejrzewam, że już no nie mogą być w sprzedaży, no bo trzeba je jeszcze wyprodukować, że tak powiem. Na pewno szanowny jest zaangażowany w produkcję. No chyba że sprzedały się, wiecie, 3 kalendarze. No to wtedy szanowny nie musi być zaangażowany w produkcję. Bo to do tego się sprowadza, nie? Wszystko zależy od tego, ile kupiłyście. No i już na pewno wiecie, że od początku grudnia rosną ceny niestety w Tosiakowie naklejek, no bo wszystko mi podrożało. Dosłownie. Każdy jeden element po prostu jest droższy. A ja od początku istnienia sklepu, wiecie, nie podnosiłam cen. No bo nie chciałam tego robić, no ale już po prostu dłużej się nie da. Więc niestety ceny wzrosną. No i teraz wiecie, no jakby listopad jest takim dobrym momentem na zrobienie zakupów, jeżeli wam na tym zależy, bo no później będzie trochę drożej. Przykro mi strasznie z tego powodu. Odwlekałam jak mogłam. Po prostu, uwierzcie mi, odwlekałam jak mogłam. Dłużej się nie da. Strasznie mi smutno. No ale z drugiej strony jakby wszystko, z czego korzystamy, drożeje. I to też tak, no. Nie da się. Nie da się, no. O, 17 listopada moja siostra ma urodziny wtedy. Ważna rzecz, ważna rzecz. Ważna rzecz, ważna rzecz. A 17 będziemy mieli live'a, słuchajcie. No chyba że właśnie nie będziemy mieli live'a. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Znaczy, jak wy to oglądacie, to już wiemy, czy był live, czy nie było live'a. Trudno powiedzieć. Jeżeli u niej byliśmy, no to nie mogło być live'a. Chyba że nie byliśmy, no to wtedy nie było live. Znaczy, to wtedy był live. 19 <clears throat> i 20. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Czekajcie, wezmę tą sobotę, bo już ją po prostu odkleiłam wcześniej. Czwartek, piątek i niedzielka. I ja już się zastanawiam, co ja będę robiła na kanale w grudniu, wiecie? Już mam takie rozkminy, co będziemy robić, zwłaszcza na live'ach, co będziemy robić, jak to będzie wyglądało. No i też cały czas kminię, jak będzie wyglądało Tosiakowo w przyszłym roku. Czy jakieś zmiany. Myślę, że w grudniu puszczę Wam, słuchajcie, mailem na newsletterze ankietę z kilkoma pytaniami o Tosiakowo, żebyście mi dały znać, co tam myślicie, co byście chciały, czego byście nie chciały. Tak, żebyśmy się, wiecie, zgrały jakoś. Więc myślę, że na początku grudnia jakaś ankieta się pojawi mailowo. Więc gorąco zachęcam do zapisania się na newsletter, no bo tam, wiecie, wszystkie jakieś ważne informacje, które są odnośnie Tosiakowa, sklepu, live'ów czy różnych tam innych rzeczy, no to tam się pojawiają, więc warto śledzić.
Plus jeżeli jesteście żywo zainteresowane tematyką scrapu i generalnie nowymi papierami, warsztatami i tak dalej, to też warto się zapisać, bo tam takie informacje się pojawiają. Staram się go co tydzień wysyłać, ale z różnym skutkiem. Czasami jest co tydzień, czasami co dwa. Różnie jak to tam wyjdzie. Jak nic jakiegoś szczególnie ważnego się nie dzieje, no to też nie wysyłam na siłę. No bo wiadomka, żeby wam skrzyneczek nie zapychać. Dobra, to już mamy. Bierzemy się za ozdabianko, ozdabianko. O, i teraz możemy sobie te borderki wykorzystać. Ale super, ale super. Tak się podekscytowałam, że aż podarłam. Wiadomiks, wiadomiks. Iziu. O, te borderki są mega fajne. Jaram się nimi strasznie, powiem wam. Ale chyba nie będziemy ich przy wszystkich robić dniach. Raczej nie. Tam sobie włożymy coś. O, tu bym sobie dała tego kruka, bo ja tego kruka po prostu uwielbiam. On był w gratisach też. W wrześniu, tak? Kiedyś tam był w gratisach. Bardzo mi się podoba ten kruczek. Bardzo mi się on podoba. Tu mamy ćmy, tu mamy takie większejsze rzeczy. Dobra, weźmiemy sobie te gzibery. Weźmiemy sobie gzibery. O. Tu sobie włożymy te gzibery. Gzibery są też super. W ogóle cały ten zestaw jest super. Bardzo mi się podoba ten zestaw. Na święta to będzie, wiecie, totalnie świątecznie. Planuję cały grudzień po prostu, wiecie, świąteczny w bujo. I to takie, wiecie, różne, różne świąteczne te. Każda tygodniówka będzie troszeczkę inna, tak jak to obecnie jest. Wiecie, trochę tak, trochę owak, ale generalnie każda tygodniówka właśnie będzie trochę inna, ale każda będzie świąteczna. Będzie na różny sposób świąteczna, bo tak planuję właśnie zrobić jakieś takie arkusze, żeby były różne świąteczne klimaty, tak żebym mogła sobie różne tygodniówki zrobić, bo powiem wam, że ostatnio tak mi się podoba to, że każda tygodniówka ma jakiś taki swój motyw przewodni. Mega mi się to podoba po prostu. Jaram się tym mega. Mam nadzieję, że wam też się to podoba. O, tu sobie damy kruka. Kruk jest super. Ten symbol, czymkolwiek jest, ale też jest fajny, więc jego sobie też tu damy. Tu sobie damy tę jagódkę, czy tam co? Damy sobie grzyba przy obiadach i kolacjach. Świetny pomysł, zwłaszcza że ja grzybów nie jadę. Nie lubię grzybów, wiecie? W ogóle nie lubię grzybów. Ani nie lubię zbierać grzybów, ani nie lubię jeść grzybów. No dziwna jestem, nie? Jak nie Polak. <laughs> Jak nie Polak, bo Polacy to przecież grzybiarze, nie? I zbierają, i jedzą.
A ja totalnie nie. To mam ochotę sobie tu gdzieś wkiełbasić. To jest takie duże dosyć. Mi pół niedzieli pewnie zajmie, ale w sumie w niedzielę i tak się nie będzie pewnie dużo działo. Dobra, niech se siedzi. Ładne takie. I tego ćma bym gdzieś dała jeszcze. A, może tutaj. O, jaka ćma, zobaczcie, fajna. No piękne są te elementy, bardzo mi się podobają. Bardzo mi się podobają, mam ochotę zużyć ten arkusz do końca, więc dociupiemy tych naklejeczek. Dociupiemy. O, tu możemy dać grzyba, bo jest akurat na niego świetne miejsce. Tu sobie damy to. O, idealnie będzie. Tu sobie damy to. Tu sobie damy symbol. Arkusz zużyty. Czy coś jest szczęśliwszego niż zużyty arkusz? O, i gałązki mi zostały. No dobra, to gałązki niech sobie zostaną. Gałązki się na pewno do czegoś przydadzą. Gałązki to jest w ogóle jedna z takich rzeczy, które zawsze się przydają, nie? Zawsze coś się da z nimi zrobić. Dobra, już przesadzam, już nie wdziubiamy więcej. Bo już trochę za dużo tego nawdziubiałam. Więc zrobimy sobie jeszcze gwiazdeczki. Skoro gwiazdeczki są takim motywem moim tutaj znowu przewodnim, to tutaj też sobie porobimy gwiazdeczki. No, z gwiazdeczkami to zawsze wesoło. Hopsa, hopsa. No, jakoś tak od razu milej z gwiazdeczkami, nie? Coś mi nie wychodzą te gwiazdeczki dzisiaj. W sensie w tej tygodniówce. Bo w poprzednich jakoś tak lepiej było, a tu jakoś tak... Jakieś takie krzywe jakby wychodzą. Oj, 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 oj. Dobra, jeszcze mi dzisiaj czeka, słuchajcie, montowanie, bo nagrałam dużo filmów. Bardzo dużo filmów jednego dnia. No i właśnie muszę zaraz zmontować kwiatki. Przynajmniej jeden muszę zmontować. Resztę może jutro zmontuję, bo już dzisiaj też, żeby odpocząć trochę dzisiaj. Bo tak z nic nie robienia zrobił mi się cały dzień pracy, a miał być jakiś taki spokojniejszy ten dzień. No i nie wyszło. No ale chociaż te kwiaty muszę zmontować, bo jutro muszą rano się na kanale pojawić. Więc Lipton by był, żeby tego nie zrobić. Patrzę, czy się nagrywa, bo jakoś tak hardkorowo zaufałam telefonowi i po prostu nie wiem, czy tam się wszystko to zmieści, ale na razie wygląda, jakby się miało wszystko mieścić. W sensie wszystkie te filmy, które nagrałam, jeszcze nie zgrywałam, słuchajcie. Nie wiem, do tej pory było tak, że miałam strasznie mało miejsca na telefonie, a po update'cie telefonu nagle zrobiło się dużo miejsca i nie wiem, jest to bardzo podejrzane, ale cieszę się, póki mogę. <laughs> Póki nie wrócił brak miejsca. Więc zamierzam się tym cieszyć. Dobra, i może jeszcze tych kropeczków sobie porobimy, co?
Kropeczków. Może dzisiaj jakiś horror obejrzymy? Myślicie, że uda mi się namówić szanownego na jakiś horror? Mam ochotę tak obejrzeć jakiś horror, ale to jakieś chiperki by się przydały. Dzisiaj nie bardzo gdzie kupić chiperki. Najgorzej. No i nie wiem. Ja w sumie popcorn mam. O, mogłabym sobie popcorn zjeść. Kurczę, no. To by było coś. To by było sztos po prostu, słuchajcie. Ale to muszę szybko zmontować film. <laughs> A tu jeszcze to jedna tygodniówka przede mną do nagrania. No ale tygodniówka to już ekspresiczkiem. Tak sprawnie mi te tygodniówki idą, chociaż i tak mam wrażenie, że ze 20 minut na każdą wychodzi mimo wszystko. Pamiętam, że w zeszłym miesiącu tak mi się wydawało, że to wiecie, 10 minut, 10 minut, a potem i tak, wiecie, siedziałam i montowałam, bo ja to wszystko muszę przesłuchać, to jest właśnie lipa, nie? Że to nie jest tak, że se nagrywam i se ufam, bo a to coś, a to mi się coś odbije, <laughs> a to ktoś coś do mnie powie, a to coś. No i trzeba przesłuchać niestety. Dobra, słuchaj, ta kolejna tygodniówka gotowa. Tym razem mistyczna jesień. Zobaczcie, jak fioletowo. Fajnie, co? Mega fajnie, mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam również. Ciekawa jestem, która tygodniówka będzie Waszą ulubioną w tym miesiącu. Następna będzie znowu złota. Tak, żeby było, wiecie, różnorodnie, żeby nie było za fioletowo. Bo jakby było ciągle fioletowo, to dla mnie to za dużo fioletu by było. Więc następną sobie robimy znowu złotą i w klimacie, nie pamiętam czego, a, w tamtego jednego arkusza jesiennego. No właśnie. No dobrze, to zostawcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało. Napiszcie mi jakiś komentarzyk, żeby było mi miło, żebym miała motywację do działania, bo to wiecie, zawsze miło. I subskrybujcie, bo subskrypcja jest bardzo ważna. Oglądajcie też reklamy, bo to też jest bardzo ważne. I zawsze możecie wesprzeć tam, pod filmem jest taki guziczek magiczny wesprzyj. I tam można przekazać mi miłą złotóweczkę. Albo dwie, albo 10, albo 1000. <laughs> No, to co? Ściskam Was bardzo. Pa, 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 pa.